A więc witam. Jesteśmy na szlaku na najwyższy szczyt Chorwacji, Dinara. Teraz wam wszystko wygląda, bo chłopaki poszli. Tak to miejsce wygląda. Niby według mapy mamy być za 3 godziny na szczycie. No i takie krótkie wejście. Mamy taką debatę tutaj. No, tak, mamy taką debatę, co ogólnie pomaga wchodzić. Jedni używają tak, tych słynnych kijków. Nie mówię, że kijki są złe, ale przede wszystkim pamiętajmy, że to, co najbardziej nam pomaga wchodzić na górę, czy zdobywać szczyty, czy ogólnie realizować cele, to nie jest ten equipment, czyli to nie jest sprzęt nam potrzebny, tylko przede wszystkim jest nam potrzebny umysł. Bo możemy mieć kijki, możemy mieć jakieś wsparcie, możemy mieć jakieś sprzęty, oczywiście to wszystko jest ważne, ale najważniejszy jest umysł, który wierzy, że mu się uda, który wierzy, że zrealizuje cel. To jest podstawa. Bo jeżeli będziesz miał sprzęt, a w głębi umysłu będziesz nie wierzył w siebie, nie wierzył, że uda ci się zrealizować pewien cel, to po prostu tego nie zrealizujesz, bo umysł albo cię wspiera, albo cię sabotuje. Musimy zrobić wszystko, powinniśmy zrobić wszystko. Pełno much jest, powiem wam, że muchy chyba mnie polubiły. I teraz tak, albo umysł cię właśnie wspiera, albo umysł cię sabotuje. Powinniśmy zrobić wszystko w tym kierunku, aby umysł był naszym sprzymierzeńcem, a nie naszym wrogiem. Bo kiedy umysł jest naszym wrogiem, no to niestety, ale przestajemy wierzyć w siebie, przestajemy przede wszystkim ufać sobie i taki jest problem, wyzwanie. Dlatego pamiętajmy, umysł, który nas wspiera, jest podstawą we wszystkim. Nie tylko w chodzeniu po górach, nie tylko w realizowaniu celów, ale ogólnie zmianie naszego życia na lepsze. Pozdrawiam.